Jakie jest pani najlepsze wspomnienie związane z pani babcią?
E, To takie, że byliśmy, jak miałam chyba z dziesięć lat, razem nad morzem i się razem opalaliśmy. Miałam takie wielkie koło, które niestety mi się przedziurawiło <laughs> przez kamień, ale, ale tak, że mieliśmy taką okazję wyjechać wspólnie nad morze. Myślę, że tak.
Super, super. A tutaj rozumiem babcia.
To jest babcia, ta właśnie.
E, Czy, czy to wspomnienie się tutaj pokrywa, czy pani ma jakieś swoje takie ulubione?
Pokrywa się, pokrywa, to jest moja najukochańsza wnuczka.
Super.
Tak ją kocham i tak się cieszę z dzisiejszego.
Super, super. Czuć, czuć to i widać, czuć to widać. Dla pani mam prezent, który będzie też prezentem dla pani. Poczekajcie chwilę. Mój prezent tutaj dla pani to jest książka Babciu, chcę poznać twoją historię.
O, o tak.
I to polega na tej zasadzie, że pani ten, tą książkę podaruje swojej babci.
Aha.
Babcia sobie uzupełni, tam są pytania i odda z powrotem wnuczce, jak już będzie uzupełnione. I to będzie dla pani, myślę, że bardzo duże dziedzictwo. Cała historia pani babci w jednym miejscu.
Bardzo dziękujemy za,
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy.
za tak miłe spotkanie.